Witam Was, dziewczyny, po podobno miesięcznej przerwie. Tak mi moje dziecko powiedziało, że miesiąc temu nagrywałam. Wtedy to był album dzieciowy. Zresztą, jak wiecie, moje ulubione <laughs> albumy. Nie no, lubię, lubię. Po prostu nie zapewnie się w nich czuję. Ale dobra. Natomiast dzisiaj zapraszam Was na filmik z albumu, jaki zrobiłam. Jest to album ślubny, ale album na zdjęcia sprzed 5 lat. Koleżanka po prostu dała mi swój stary album, poprosiła o odnowienie albumu na jej zdjęcia ślubne. Tamten album wyglądał tak, to jest taki zamszowy, zwyczajny, rozkładany, wiecie, tak harmonikowo, tra ta ta ta. No i poprosiła o nową oprawę, że się tak wyrażę, jej zdjęć. Powiem Wam, że tak, kolekcji jedynej, jaką użyłam na stworzenie tego albumu, to jest kolekcja Obietnice z magicznej kartki. Przepiękna kolekcja, przynajmniej moim zdaniem. Nie jestem jakaś bardzo oryginalna, bo wiele dziewczyn zrobiło śliczne albumy z tej kolekcji, jak i kartek wiele pięknych powstało, także ja pokusiłam się, aby zrobić także. Użyłam, album jest duży, bo te zdjęcia z tego albumu są naprawdę duże. To są te takie 20 na, nie wiem, 15 czy tam tak prawie. Ale powiedziała, że ma też kilkanaście, kilkadziesiąt zdjęć normalnego formatu i też by chciała, żeby one tam były, więc postanowiłam ten album podzielić na takie jakby dwie części. Pierwsza część to jest album na te większe zdjęcia, przynajmniej tam są takie maty na, czy tam miejsca na te większe zdjęcia, natomiast w drugą część już może włożyć sobie te mniejsze. Zresztą zobaczycie, czy mi się to udało. Mam nadzieję, że tutaj sobie przygotowałam te rzeczy, które używałam, czyli te wykrojniki, żeby móc Wam w międzyczasie pokazywać, co użyłam. Album nie jest jakiś przepakowany, natomiast jest dosyć duży i ma 9 kartek, więc jest dosyć pakowny. Ok, więc pokazuję Wam już. O, album wygląda tak. Jest duży naprawdę. Tutaj nawet Wam mogę powiedzieć, on ma 26 na tej macie sobie zmierzę, na 26, jeżeli chodzi o okładkę. Także naprawdę jest duży. Ok, no więc co my tu mamy? Na okładce mamy, <laughs> jak wszyscy widzą, firankę. I dosłownie jest to kawałek takiej przepięknej zresztą, błyszczącej, takiej wyhaftowanej firanki, przyklejonej, podklejonej pod tą kartką.
I upiętej tak jak firanka w oknie, przynajmniej tak starałam się, taki miałam zamysł po prostu. Kwiatki są też z magicznej kartki, materiałowe, śliczne mają te kwiatki, także i papierowe tam są włożone takie te mniejsze różyczki, pręciki, które używamy zazwyczaj do środków kwiatków. Tu na wierzchu firanki są też takie perełki, one są z AliExpress. I tekturki. Większość tekturek, które będę tu używała w tym albumie, a nie jest ich dużo, są albo z filigranek, albo z Paper Concept. Paper Concept zazwyczaj u nich kupuję z tej firmy tekturki i jestem bardzo zadowolona. Ok. Tu jest zdjęcie przyklejone już w ramce, także już go nie wymieniam. <laughs> Ramki są, też już Wam pokazuję, przefajne. Proszę bardzo. O, to jest taka powierzchnia. Proszę. Tu jest nazwa firmy. Bardzo fajne są te przeszycia, są prześliczne. Mam jeszcze kółka takie. No, mogłyby być jeszcze większe, ale te są też ok. No i co tu jeszcze? Bok ma ich imiona i datę. To jest też z wykrojnika, oj, przepraszam Was, z wykrojnika wycięte. Może tak, bo o. Wykrojniki są z AliExpress. I to są, one były w komplecie, tam ich jest 4 chyba, czy 5. Zaraz Wam pokażę. O, to są takie wykrojniczki. Wszystkie wykrojniki, jakie posiadam z AliExpress, mam dzięki swojemu dziecku, swojej córce, Magda, bo to ona ogarnia ten AliExpress i mnie tylko pyta, czy taki chce. Dobrze, no i co? Także firanka, kwiatki, tutaj standardowo data i ich imiona, a z tyłu jest gładka strona, tylko z moją pieczątką i to wszystko. Ok. Album jest, jak widzicie, zawiązywany na wstążeczki. Jest kokardka. Rozwiązujemy. Chyba muszę troszkę skrócić tą, no ale to jeszcze się zrobi. I otwieramy. O. I album wygląda tak.
Pierwsza strona ma przyklejone też duże zdjęcie. Teraz Wam postaram się to wyżej podnieść, może będzie lepiej widać. O. Tutaj mamy przyklejoną sentencję. Miłość jest najważniejszym składnikiem przepisu na życie. I to na pewno jest z filigranek. Tu mamy z kolekcji wycięte kwiatki podniesione na piankach. I w zasadzie tyle na tej stronie. Ta kolekcja naprawdę jest śliczna, nie trzeba za dużo kombinować. No i tutaj mamy takie przekładki jakby zrobione na kilka zdjęć, zawiązywane na wstążeczkę, taką samą zresztą jak jest okładka zawiązywana, tylko tam jest jeszcze dodatkowo inny kolor wstążeczki, taki łososiowy czy jakiś. A tu jest różowa. Rozwiązujemy. Tu sobie można też nakleić, z tym, że tu już troszkę mniejsze zdjęcie, bo inaczej się przykryje u góry też ten napis, kwiatuszek podniesiony na piance oczywiście, ten napis zresztą też. Ta kolekcja posiada po prostu taką kartę, gdzie są do wycięcia różnego rodzaju napisy związane ze ślubem, z państwem młodym, z ich miłością. I teraz tak, może tak sobie przekręcę, żeby było widać. Tą stronę otwiera się do góry. Teraz sobie troszkę przesuniemy. Oj, przepraszam Was bardzo. O. I tu te zdjęcia są włożone w takie narożniki. Te narożniki są z Actiona. Zresztą kilka ich różnych mam. W większości jest to zasługa Agnieszki Gongało. Dziękuję, Agniesiu, bo ona mnie zaopatruje w akcjonowe rzeczy i dzięki niej mam. Natomiast no, ten narożnik też trzeba przyznać, że jest przepiękny. Dalej będzie go bardziej widać. W każdym bądź razie to jest jedna z tych mat. Tom się otwiera. Tutaj też oczywiście każda ta przekładka ma część gładkiej strony, natomiast doklejoną ma jakiś napis. Nie wiem, czy to widać. O. I wycięty element z kolekcji podniesiony. No i to się otwiera w tą stronę. Tutaj zdjęcia nie mam, ale gdzieś pewno włożyłam w inną część. I tutaj też są te, zaraz Wam pokażę, też są te narożniki, o, które zresztą bardzo ładnie widać. O, widzicie?
Ok. Tu mamy kolejną stronę. Tu jest gładka, też można przykleić jakieś mniejsze zdjęcie. Tu jest podniesiona na piance, tu jest napis Ślubuję Ci miłość. I to się otwiera w tą stronę. Tu już też mamy zdjęcie. Tu też mamy narożniki. Śliczne są te narożniki. O, widzicie? Ok. Tu mamy to. Tą stronę, która też jest tu gładka. Tu ma sentencję, element kwiatkowy i to się otwiera w dół. Tu mamy też z tymi narożnikami i tu jest już przyklejone na stałe zdjęcie z napisem u góry, podniesionym na piance i w zasadzie tyle. Zamykamy, zamykamy, zamykamy i zamykamy. A to dla odmiany zawiązujemy. Ok. Każda strona posiada matę. Maty są białe, niemniej jednak, nie wiem, czy to będzie widać, te maty się błyszczą. Jest to papier wizytówkowy, który dostałam od Kasi Stoncel. Jest przecudowny. Mata jest biała, natomiast naklejone ma tylko paski, jakby niwelujące ten wykrojnik, który tam trochę by było widać. I te paski zazwyczaj są takie jak strona, w których włożona jest ta mata. I tu mamy doklejony ten wykrojnik. Wykrojnik jest z AliExpress. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda standardowo. Nie wiem, czy na tej białej macie będzie widać. Przecudny też. No i on jest tam w odpowiedniej długości wsadzony, tak żeby znowu to wszystko nie wystawało za bardzo z tych kieszeni. I każda mata jest taka biała, z takim wykrojnikiem, tylko te paski mają różny wygląd w sensie stron, tak? Więc nie będę każdej wyciągać, bo mniej więcej tak samo, no nie mniej więcej tak samo wyglądają. Ale za to ładnie to wygląda, jak się przewraca te strony. Ok. I przechodzimy do kolejnej strony. Tu są takie strony otwierane też w tą. I one też posiadają te narożniki. Tutaj mamy serduszka przyklejone i takie, te serduszka są też z wykrojnika. Wykrojnik jest w sumie w całości takie serce, ale te małe poszczególne serduszka wylatują, jak się to wytnie, także można jeszcze spokojnie wykorzystać. Co ja oczywiście zrobiłam.
Te serduszka i tu są takie wycięte ślubne elementy, znaczy wycięte nie przeze mnie, ale też dostałam od Agnieszki Gogało. A one się i do shakerów nadają i właśnie na takie dodatki gdzieś do ślubnych kartek, rzeczy. Fajna, fajna sprawa. No i to jest strona otwierana tak. Ta strona też ma takie serduszka i tą parę. Tą też się tak otwiera. Wszędzie są te narożniki, żeby można było zdjęcia włożyć. I tutaj mamy co? Mamy kieszeń, dwie maty. Jedna mata jest też biała, tylko ona już jest cieńsza, bo nie jest jakby podklejona tym białym, bo te maty, które są w kieszeniach bocznych, to są dwie kartki przyklejone do siebie, natomiast tu już jest jedna, wizytówkowy papier i trochę inny wykrojnik niż w tamtych, półperełki poprzyklejane, których mam też dużo dzięki mojemu dziecku. I ten drugi wykrojnik, o, to jest też z AliExpress i wygląda, może tak wam pokażę. Tak. O, widzicie? Taki. One nie są bardzo długie, ale są śliczne, śliczne. No i to jest jedna z mat. Wszystkie te maty mają we wszystkich kieszeniach jakieś półperełki poprzyklejane, żeby było jak chwycić. Z jednej strony są białe, a z drugiej takie jak kartka. No i tu jest kieszeń wycięta przecudnym też wykrojnikiem. Część z dziewczyn pewno już zna te wykrojniki. Wiem, że można od czasu do czasu kupić na strychu chyba. To są cztery jakby części tych wykrojników. Tutaj widać, jak one wycinają. Przede wszystkim ich atutem jest to, że mają 20 cm długości, także fajna, fajna rzecz. No i więc tu jest sama kieszeń, tylko tu są też te serduszka z tego wykrojnika i napis wycięty z kolekcji. Ok. Zamykamy. I tu mamy podobną stronę. Też tutaj mamy dla odmiany jakąś myśl. Otwieramy. Zdjęcia są w te wykrojniki przecudne włożone. I tu kolejne otwieramy. I tu dla odmiany mamy stronę z boczną kieszenią. Też z matami, są trzy maty. Też z tymi półperełkami. Ta jest mniejsza. O, zawsze sobie może coś nakleić.
I tu jest taka duża już mata. Po tej stronie są białe. Kieszeń boczna też ma ten wykrojnik zrobiony, podklejony jeszcze białym, żeby to było tak ładnie uwidocznione. Napis, kwiatek podniesiony na piance. I mniej więcej tak to wygląda. Ok. Jestem po prostu zachwycona tą kolekcją. Śliczna jest. Dobrze. Zamykamy. No i oczywiście mata w każdej kieszonce. Obracamy w tą stronę. Tu mamy taką pojedynczą kieszeń. Strona jest w ogóle jasna, przepiękna. Trzy maty, tu już są takie duże też maty, właśnie tak jak mówiłam, na takie większe zdjęcia. I tu też jest mata z wykrojnikiem, pół perełki. Nie wiem, czy to widać. O. Z tej strony są białe oczywiście i przyklejony jest taki pasek, żeby raz, że zakryć, a dwa, żeby to w miarę ładnie wyglądało. I kieszeń z tym wykrojnikiem długim. Tu już w zasadzie nic nie ma, nic nie przyklejałam, bo nie trzeba było, przynajmniej ja tak uważam. I element z kolekcji wycięty. Wkładamy te maty. I kolejna strona jest gładka. Nie ma kieszeni żadnych. Te narożniki ma poprzyklejane. Teraz je też dobrze widać przynajmniej. No sobie może wymienić to zdjęcie, bo zdjęcie nie jest przyklejone, więc może włożyć inne. Na górze ma napis przyklejony tylko. Piękne dechy, więc nic nie trzeba było ubarwiać. Obracamy. I tu mamy kolejną kieszeń, a właściwie podwójną kieszeń, bo mamy i tu, i tu. Wykrojnik, tekturkowe napisy, on i ona. Tu jest on, tu na dole jest ona przyklejona. Ona przyklejona, ale mi się rymuje. No i standardowo maty z tymi wykrojnikami, pół perełki, jak widać. Ta mata jest mniejsza, węższa. Też sobie może jakieś zdjęcie dotnie albo ma tam takie małe. I o, tak. I tu mamy też matę z wykrojnikiem, pół perełki. Ok.
Nie wiem, czy to nie było odwrotnie. Nie wiem, która kieszeń jest głębsza. O, tak. Ok. No i nie mogło zabraknąć w naszych albumach wodospadu. To jest wodospad zresztą, jak widać na te większe zdjęcia, zrobiony. Nie wiem, czy muszę sobie wyjąć jakieś zdjęcie, żebym mogła Wam mniej więcej pokazać. Ta strona też nie ma nic wielkiego. Na dole ma podklejony napis z kolekcji. I tak jest strona przyklejona, żeby jak najwięcej tych kwiatów było widać. Tu są tekturki serduszka też z Paper Concept. I tutaj, no akurat jest mniejsze włożone, bo mi takie zostało, więc jest włożone. Tu jest inna kieszeń dla odmiany. O, będzie lepiej widać. Wykrojnik. Z tego wykrojnika zrobiona taka kieszeń, tak? I tu kolejna strona wodospadu i każda strona jest w zasadzie taka sama, tak? Tu mamy, o proszę bardzo. I tu kolejna strona ze zdjęciem, tak? To sobie zrobimy to zdjęcie. No i to jest zawiązywane na kokardkę. I obracamy. I tutaj jest wodospad zrobiony, ale na te mniejsze już zdjęcia. On jest zawiązywany na kokardkę. Też nie ma żadnych jakichś tam dodatków wielkich. Są tylko po prostu wykrojniki do każdego zdjęcia. Nie wiem, czy to będzie widać. O. Na białym tle, więc no i w zasadzie tyle. I to jest zawiązywane. I przechodzimy na kolejną stronę. Tu mamy zrobiony berry band. I są dwie maty. Jedna większa, jedna mniejsza, z wykrojnikiem podklejonym. Ta strona jest biała i tutaj standardowo ten paseczek. Berry band, też Wam pokażę wykrojnik. Tutaj jest taki i to jest taki podwójny, że wiecie, to może zostać na kartce albo możemy odciąć, żeby mieć właśnie takie pojedyncze, jak ja tutaj mam. I potem sobie gdzieś je umieścić, gdzie chcemy. To też jest z AliExpress. Magda, co ja bym bez Ciebie zrobiła? Także I też jest długi, powiem Wam, bo on ma, już Wam mówię, bo nawet nie pamiętam, ale patrzcie, 19 cm ma. Także bardzo fajna też rzecz. No, także tutaj sobie można też wcisnąć kilka zdjęć. O. Dobra. I obracamy. Tu mamy gładkie strony na po prostu przyklejenie jakichś zdjęć. Ok. I tu, że tak powiem, mamy dwie czyste strony, tylko z podniesionymi 3D kwiatuszkami, napis przyklejony i ta strona tak samo. Tu ma kwiatuszki, tu też są podniesione na piance. I to są takie gładkie, żeby, tak jak pokazywałam zdjęcie, jakieś tutaj pasowało. I przechodzimy do kolejnej strony. Tu mamy kolejny briband, również z dwoma matami. Wykrojnik jest ten sam. Nie wiem, czy nie łapie ostrości. I tu maty z półperełkami. Ok. I tu standardowo się wsuwa jedno z jednej, można. O, tu mi się łapie to. Drugie z drugiej. Ok. Tu mamy tą podwójną kieszeń i standardowo maty. U góry tekturka ty i ja, na dole tekturka my. Kieszonki mają też te wykrojniki cudowne. No i w każdej kieszonce dwie maty. Każda mata ma te półperełki, wykrojnik, jak widzicie. I tu też są półperełki. I tu mamy dwie maty. Jedna taka długa, wąska z tymi półperełkami. I tu taka biała, tak wyglądająca. Ok. Dobrze. I obracamy. Tu mamy też taką stronę z dechami. Gładką. Tu są tylko te narożniki poprzyklejane i zdjęcia. No i coś nie łapie ostrości.
I tutaj też. I to już widać, że są na te mniejsze zdjęcia, prawda? I tu mamy kieszonkę boczną. O, to muszę. No to przybiło na to. Tu mamy boczną kieszonkę. Tu jest tekturka. I napis oczywiście tu podniesiony na piankach 3D. Tu jest też kwiatuszek podniesiony na piance. I standardowo maty z wykrojnikiem, z półperełkami. To jest biała mata i tu są dwie mniejsze, też z półperełkami. Okay. I przedostatnia jeszcze strona będzie. Tu mamy podobnie jak, nie wiem czyście zauważyły, jak w tamtej części było, że były takie otwierane, tylko tu są potrójne, bo już na te mniejsze zdjęcia, więc się mogło zmieścić więcej. Tu są trzy takie klapki, każda ta klapka ma, już Wam pokażę, czekajcie. Kieszonkę zrobioną z wykrojnika takiego. O, prawda? I tak mają wszystkie trzy. Ok. Tu jest kieszeń duża zrobiona. Trzy maty z wykrojnikiem, standardowo oklejone. I tu jeszcze mamy drewniane takie te serduszka. One są takie ładne z przeszyciami, nie wiem czy to będzie widać. Mam nadzieję, że tak. I tu napis z kolekcji. Tutaj też są u góry te serduszka, żeby to jakąś całość tworzyło. I zamykamy. Ta strona jest z podobnymi klapkami, jak widzicie. Też dwie się otwierają w tą stronę, jedna w tą. I tu też trzy maty. O, co to się stało? Przyłączyło się. Z wykrojnikiem. Tu jest też mata, pół perełki w każdym. I tu jest taka większa. I też z półperełkami z tyłu biała, także może sobie przykleić zdjęcia. Się złapał.
I tu mamy te drewniane serduszka, żeby było połączenie z poprzednią stroną. Magiczny czas. Tu już są zdjęcia dużo mniejsze. I ostatnia kartka. Tu mamy taki zrobioną książeczkę. Tu jest napis tekturkowy. To jest nasz czas. Strona jest gładka, podobna do tamtej pierwszej. Tu mamy książeczkę zawiązywaną na kokardkę i taką gładkie są, żeby można było sobie wkleić jakieś mniejsze zdjęcia. Ok. I ostatnia strona. Dwie maty. Proszę bardzo, tu jest z wykrojniczkiem. Pół perełki. I tu druga też, troszkę mniejsza. To jest też z tej kolekcji wycięte. <clears throat> Takie tam są różne elementy. Do tego tekturka. I serduszka u góry takie drewniane. No i to i by było na tyle. Powiem Wam szczerze. Firanka się trzyma. Mam nadzieję, że się będzie podobał. Mnie się osobiście bardzo podoba, bo kolekcja jest w ogóle cudowna. Także to by było chyba na tyle. Co miałam, to pokazałam. I chyba tyle. To żegnam Was i do następnego. Pa, pa!